Nie chciałbyś mieć innego kumpla niepijącego?
Pod jaworem, pod zielonym. Nie.
Czy ty...
Ubezpieczony?
Oczywiście, przecież płacę. 2,5 złotego dziennie.
Ubezpieczenie na życie w ING Nationale Nederlanden chroni ubezpieczonego i najbliższych już od 2,5 zł dziennie. ING Nationale Nederlanden. Specjaliści od przyszłości.
Ta toaleta będzie nosić moje imię! Będę pierwszą bakterią, która zawładnie tym terenem!
O nie! Domestos! Nowa kostka! Ratuj się, kto to
Teraz z większym odświeżającym paskiem żelowym. Przy każdym spłukaniu czyści tam, gdzie rozwijają się bakterie. Nowa kostka Domestos.
Romeo, me serce ku tobie ucieka.
Julio, ojciec temu nie rad i ciągle się wścieka.
W końcu zrozumie
potęgę uczucia.
Mokry i uporczywy kaszel u dziecka? Syrop Flavamed o smaku malinowym działa dwufazowo. Rozrzedza zalegającą wydzielinę oraz ułatwia i przyspiesza odkrztuszanie.
I żyli długo i szczęśliwie w Weronie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Flavamed i po kaszlu.
The Royal Guards. The. The. Ci to mają robotę. Trochę tak jakby pracowali i mieli przerwę jednocześnie.
Ty, to, że oni się nie ruszają, nie znaczy, że mają przerwę.
Czyli twierdzisz, że jakby się poruszyli, to byłaby przerwa. A jak się nie ruszają, to że nadal pracują.
Jakby mieli przerwę, jedliby KitKaty.
Kumam.
Każdy zasługuje na przerwę. Czas na przerwę, czas na KitKat.
Ruszyłeś się. No co ty?
Cześć, tato! Wygraliśmy czapki, szaliki i kurtki!
W promocji Żywiec Zdrój za 6 nakrętek do wygrania. Czapki z szalikami i zestawy kurtek dla całej rodziny. Pij Żywiec Zdrój każdego dnia, zbieraj nakrętki i miej się ciepło tej zimy. W zdrowym ciele Żywiec Zdrój.
Razem z Cyfrą Plus powitaj w swym domu magię baśniowego świata Disneya. Zobacz ulubionych bohaterów we wspaniałych filmach i serialach, które pokocha cała rodzina. Oglądaj Disney Channel na platformie Cyfra Plus.
Znamy się na pomarańczach. Wiemy, ile potrzebują słońca, ile deszczu. Wiemy, ile trzeba pomarańczy, żeby zrobić pyszny sok. 2,5 kilo pomarańczy w każdym litrze soku. Tymbark. Kochaj życie.
Lubię żyć na całego i czuć się świeżo przez cały dzień.
Gillette Blue 2 Maximum dzięki ruchomej główce i sprężyście zamocowanym ostrzom goli najdokładniej z rodziny Bluetooth.
Gillette Blue 2 Maximum daje mi to poranne uczucie świeżości.
Maksimum świeżości przez cały dzień. I później też.
Zamień swoją jednoczęściówkę na Gillette Blue 2 Maximum. Maksimum świeżości za niewiele więcej.
Kolekcja Czołgi Świata. Pantera, Tiger, Sherman, Abrams, T-34. Niezwykła kolekcja czołgów w skali 1:72. Wierne repliki, ruchome wieżyczki i działka. Czołgi od II wojny do czasów współczesnych. Kolekcja Czołgi Świata. Maszyny, które zmieniały losy wojen. Z pierwszym numerem legendarny Patton 2. Tylko 4,95.
Dla dorosłych silniejszy Flavamed w tabletkach. Kiedy potrzebny jest szybki efekt. Flavamed i po kaszlu.
Cat Deluxe. Poznaj nowy, zaskakujący zapach od Naomi Campbell.
Specjalnie na nowy rok. Heineken w Megabutli. Wszystkiego największego.
Jeśli ubezpieczenie na życie, to w ING Nationale Nederlanden. Zadzwoń.
Miałam nosa, żeby ci...
Ale kuszący.
Ale owoc! Tylko w fantazji!
Przeprowadzono tysiące naukowych testów.
Walka, która toczy się bez świadków. Po raz pierwszy usłyszycie tych, którzy byli
Świat blisko ciebie.
Horizon.